Po zwolnieniu z T Z G krytykowała kreację w programie. Teraz oceniła Dodę. Malwina Wendzikowska obecnie prowadzi jeden z programów T V N, ale przez wiele lat pracowała jako kostiumografka. Zwolniona przez twórców Tańca z Gwiazdami stylistka teraz skomentowała podejście Dody do mody i kostiumów. Padły bardzo mocne słowa. Malwina Wendzikowska była kostiumografką. Malwina Wendzikowska przez lata pracowała jako kostiumografka. Tworzyła stroje w takich programach jak Taniec z Gwiazdami, The Voice of Poland czy Top Model. Jej rozstanie z Polsatem nie należało do łatwych. Ostatnio bardzo krytycznie odniosła się do nowej projektantki, ale Pomponikowi udało się poznać kulisy jej zwolnienia. Przede wszystkim, Malwina została zwolniona z programu i bardzo źle to przyjęła. W tej sytuacji raczej trudno posądzać ją o obiektywną opinię. Końcówka jej pracy przy tańcu była dla wszystkich trudna do zniesienia. Malwina była męcząca, sfochowana i ciągle robiła problemy. Zamiast skupić się na projektach, zajmowała się lansowaniem po Warszawie. Znosiliśmy to, dopóki jej projekty trzymały jakość. Ale ta jakość w widoczny sposób zaczęła spadać, przekazała nam osoba związana z Tańcem z Gwiazdami. Wendzikowska słynie z kontrowersyjnych wypowiedzi. W podcaście Wojewódzki Kędzierski opowiedziała o swojej współpracy z Marylą Rodowicz i Dodą. Malwina Wendzikowska o współpracy z gwiazdami. Malwina bardzo długo współpracowała z Marylą Rodowicz. Wendzikowska zdradziła, że królowa estrady była bardzo otwarta na jej propozycje. Świetnie zrozumiały się też w kwestii głośnych, często kontrowersyjnych projektów, które zapewniały rozgłos na występach. Piosenkarka słynie zresztą z uwielbienia do mody. Przede wszystkim tam był budżet, fantazja i pełna wolność. Oczywiście dostawało mi się potem czasami, jak jakieś media skrytykowały kostium, bo nie zrozumiały, bo ja leciałam po bandzie, ogłosiła. Właśnie kwestie budżetu, który wpływa na końcowe efekty, pojawiły się w temacie pracy dla Dody.
Malwina Wendzikowska szczerze o Dodzie. W podcaście pojawił się temat zachowawczości wielu naszych gwiazd w kwestii modowych eksperymentów. Malwina stwierdziła, że Doda akurat lubi modowe zabawy, ale problem w jej przypadku leży gdzie indziej. Doda jeszcze jest taką artystką, która ma aspiracje. Ja z Dodą też pracowałam. Uważam, że czasami jak nie ma pieniędzy, to trzeba przystopować z pomysłami, bo wychodzi kopia albo nieudolny twór, wyznała znacząco Wendzikowska. Potem wprost dodała. Życzę jej tego, żeby, jeżeli będzie chciała wrócić na scenę, zawsze miała budżet. Poznałam ten rynek, poznałam tę branżę i tutaj nie ma pieniędzy. Tu jest bardzo mało kasy, oceniła.